A tutaj jest dawca narządów. To witamy znowu w programie Woda się leje z wymiennika ciepła De Dietrich kotła. Będziemy robić przeszczep. A tu jest elektronika biorcy narządów. Jak widać, czujnik zasobnika, sterownik pokojowy, bodajże. No, destrukcja trwa, kurde, demontaż tego separatora powietrza i te sprawy. Stała się rzecz niesłychana, pani zarypała pana. Proszę, tu mamy ten tegeż, a tu mamy ten zdemontowany, wyczerpany życiem tych domowników wymagających i domagających się wszelkich napraw. A co jest? Montaż z odwrotnością demontażu. Czyli trzeba zakliknąć ten zaczas wymiennika. I zobaczymy, czy będzie pykał, jak skręcimy. No. Syfonik też przepukałem, bo tu pełno złogów było, co go niebawem by pewnie nie uniedrożniło. Tutaj będziemy montować separator z powrotem powietrza. No i teraz tu się akcja zaklikania dzieje. Agrafeczka, trzeba sobie trafić jeszcze. I pyk, i się stanęło. I tutaj montaż, montaż, kręcimy, dokręcamy, sprawdzamy. Za chwilę będziemy lać wodę. Dopiero będą hece, co się stanie, gdy Zbysiu odkręci zawór. Ale jeszcze przeczyścimy ten znajdujący się tu. Wszystko zostało umyte, nawet nie było najbardziej zbyt mocno zabrudzone. Woda płynie. Odpowietrzniki zadziałały. Zobaczymy, co się będzie działo, gdy dolejemy jeszcze z układu. Podniesiemy ciśnienie do, jak widać tutaj, celem sprawdzenia szczelności. Sam trzeba będzie chyba filtrek jeszcze troszkę dociągnąć, bo tak by coś tam miał tendencję do podciekania. No i cóż, osiągamy ciśnienie. Ciśnienie pracy, albo szczeli, albo wybuchnie, albo nas zaleje. Teraz będzie moja kolej przechodzi na ten piękny, zaznaczony strzałką notabene elektrozawór, który zamontujemy po zmontowaniu palnika. Zaraz podepniemy też wtyczkę magiczną. Trzeba teraz odpowietrzyć pompę. Jakaś stawia opór. Ja siłuję się z nią, ona ze mną. O, poszło.
Coś się zaczyna dziać. H W F jeden cztery P. Coś mu tutaj jest nie tak już. Ciśnienie jest niby dobre, ale coś nie chce żyć. Coś go boli. Coś go boli. Chyba zaczęło działać. Coś się dzieje, coś się dzieje. De Dietrich znowu szaleje. Przy okazji naczynie przeponowe, które ktoś źle podłączył, jak widać na wylocie ciepłej wody, a nie na zasilaniu, zostało wymienione, bo było uszkodzone. Ostateczne sprawdzenie działań naszych skutków owoców. No, wszystko wygląda w miarę, tu było wilgotne. Dokręciłem, no, tam resztki wody. I takie różne tutaj hece i błędy poprzednich wykonawców źle podłączających naczynia przeponowe. I jeszcze w następnym odcinku będziemy się zajmować tym sterownikiem, może od solarnego ogrzewania. Widać, tu rurki idą sobie gdzieś tam w dal, siną dal.